Witaj w świecie B N I, największej organizacji biznesowej na świecie. To miejsce, gdzie przedsiębiorcy spotykają się, łączą, by wzajemnie sobie pomagać.
W B N I stawiamy na relacje, dlatego nasze cotygodniowe spotkania rozpoczynamy godzinną sesją networkingową, podczas których możemy poznać się bliżej. Dzięki budowaniu tej relacji mamy się większe zaufanie, a to w przyszłości przejawia się na rekomendacje i kontakty biznesowe, które faktycznie potrzebujemy.
Każdy członek B N I Kings ma wyłączność na swoją branżę. To oznacza, że wewnątrz grupy nie ma konkurencji.
Jako członek masz dostęp do ponad dwustu siedemdziesięciu tysięcy przedsiębiorców zrzeszonych w grupach B N I na całym świecie. A ta grupa, grupa B N I Kings, jest największą grupą w Polsce. To tutaj przekazujemy sobie najwięcej rekomendacji oraz realizujemy najwięcej potwierdzonych biznesów spośród wszystkich siedemdziesięciu grup w Polsce.
Dokładnie mierzymy i raportujemy wszystkie nasze statystyki, dlatego możemy pracować i poprawiać nasze wyniki. Mierzymy, ile spotkań i rekomendacji przekazujemy oraz jak finansowo przekłada się to na nasze firmy.
B N I oferuje możliwości rozwoju poprzez szkolenia i warsztaty, które pomagają uczestnikom poszerzyć ich wiedzę i umiejętności biznesowe.
Oprócz szkoleń uczymy się od siebie nawzajem. Wśród tak dużej grupy na pewno są osoby, które już mierzyły się z wyzwaniem, które jest przed tobą i mogą ci pomóc.
Społeczność B N I to nie tylko biznes, to również wspaniałe relacje między ludźmi.
Każde spotkanie B N I ma swoją strukturę. Rozpoczynamy od prezentacji celów i agendy, tak aby każdy z uczestników spotkania wiedział, czego się spodziewać.
Na każde spotkanie zapraszamy gości, co sprawia, że zasięg kontaktów jest jeszcze większy, a spotkanie za każdym razem daje nam nowe możliwości.
Na sali jest sto osób. Przed Tobą kartka z listą obecnych członków grupy. Zaznacz osoby, które szczególnie Cię zainteresują i po spotkaniu pomożemy Ci z nimi porozmawiać.
Każdy uczestnik ma trzydzieści sekund, aby oficjalnie zaprezentować swój biznes. Bądź konkretny i skup się na tym, czego potrzebujesz, aby inni mogli cię polecać. Nie traktuj członków grupy jako potencjalnych klientów, bo ograniczyłbyś się do siedemdziesięciu potencjalnych klientów. Jeżeli potraktujesz ich jako swoich handlowców, wówczas potencjalnych klientów masz kilka tysięcy.
Głównym celem spotkań B N I jest wzajemne polecanie się. Dzięki naszym zasadom uczymy się, jak prosić o polecenia do generatorów kolejnych poleceń, a nie tylko do finalnych klientów.
Dzięki spotkaniom B N I przedsiębiorcy mają okazję rozwijać swoje firmy w oparciu o mocne, zaufane relacje biznesowe. Nie czekaj, aż konkurencja zajmie Twoje miejsce w tej grupie. Dołącz do nas i sprawdź, jak wspólnie możemy wspomagać się w biznesie.
Storymakers. Create your story.